Jestem świnka Peppa. Chcesz się ze mną zaprzyjaźnić?
Peppa nie może się doczekać, by przekazać wszystkim nowe wieści.
Mamo, tato, George!
Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo.
Jestem taka podekscytowana!
Z jakiego powodu, Peppo?
Poznam nowych znajomych.
Nowych znajomych?
Tak!
A co to za nowi znajomi?
Nie wiem. Przecież są nowi. <laughs> Pokażę im śnieżną górę i plażę. Wszystko, a nawet ziemniaczane miasteczko.
Peppa jest podekscytowana zabawą z nowymi znajomymi i odkrywaniem wspaniałych miejsc w swoim świecie.
To dobry pomysł, Peppo.
Tak, tato. Będzie bardzo zabawnie.
To kiedy twoi nowi znajomi przyjdą się pobawić, Peppo?
Wkrótce. Nie mogę się doczekać, aż będziemy się razem bawić.
Dinożaru.
Wygląda na to, że pan dinozaur też chce się pobawić z nowymi znajomymi Peppy.
Dom Peppy. Może odwiedzimy babcię i dziadka? Ich dom jest tuż za rogiem. Chodźmy tędy. Dom dziadków. To dom babci i dziadka świnki. Dziadek zawsze przesiaduje w ogrodzie, a babcia zajmuje się kurczętami.
To dom babci i dziadka świnki. Peppa zawsze świetnie się tu bawi.
Papuga Poli naśladuje wszystko, co robisz. Spróbuj poskakać lub wydać jakiś dźwięk.
O nie! Poli musi być głodna. Jej miska jest pusta. Przynieśmy trochę karmy, żeby ją napełnić. Proszę bardzo! Poli! To da ci energię do dalszego skakania i ćwierkania. Bardzo dobre! Chodźmy tędy. Dziadku, co robisz?
Sadzę nasionka, aby w ogrodzie wyrosły nowe rośliny. Chcecie mi pomóc?
Jasne! Co mamy robić?
Na początek wybierzcie jedną z roślin w ogrodzie i weźcie z niej nasionko.
Dowolną?
Tak, Peppo, wybierz, którą chcesz.
O, nie wiem, którą wybrać. A możesz pomóc mi wybrać?
Pomóż Peppie i dziadkowi zasadzić nowe roślinki w ogrodzie. Podejdź do jednej z roślin i zabierz nasionko.
Wybierz jedną z nich i zabierz nasionko.
Udało się? Dobra robota! Wróć tu i je zasadź.
Chodźmy tędy.
Zrób mały dołeczek.
Wrzuć tam ziarenko.
Zakryj je ziemią, podlej je.
Świetnie! Tu wyrośnie nowa roślina.
Czy to potrwa długo, dziadku?
Tak, rośliny rosną bardzo wolno. Od czasu do czasu przyjdźcie sprawdzić, jak bardzo roślinka urosła.
Dobra robota. Zasadziliście nasionko w ogrodzie dziadka. Od czasu do czasu przyjdźcie sprawdzić, jak bardzo roślinka urosła.
Witaj, Peppo! Witaj, znajomy Peppy.
Witaj, dziadku.
Peppo, myślę, że zgłodniejemy do czasu, gdy warzywa urosną. Chcecie coś zjeść?
O, tak. Poproszę.
Cudownie! W takim razie idźcie po jajka do kurnika babci Świnki i przynieście je do kuchni.
Jasne.
Dziadek Świnka prosi, żebyście zabrali jajka z kurnika i przynieśli je do kuchni. Wtedy razem z babcią Świnką przygotują dla was. Chodźmy najpierw do kurnika.
Tędy.
Witajcie, dzieci.
Witaj, babciu.
Przyszliście sprawdzić, co u kurcząt?
Nie, babciu. Dziadek wysłał nas po jajka, żebyśmy mogli przygotować posiłek.
Rozumiem. Możecie je wziąć. Są wewnątrz tego małego domku.
Dziękujemy, kurczęta.
A, macie już jajka. Teraz zabierzcie je do kuchni. Będę tam na was czekać.
Babcia i dziadek Świnka są już w kuchni. Nie każmy im czekać zbyt długo.
O, tu jesteście. Zgłodnieliście?
Ja tak. A ty?
Przygotowaliśmy przepyszne jajka na twardo. Usiądźcie przy stole.
Mmm, Ale pięknie pachną.
Życzę wszystkim smacznego.
Bardzo dobre.
Cieszę się, że ci smakuje.
Bardzo dobre.
Przykro mi, Poli. Nie możesz spróbować.
Bardzo dobre.
<laughs>